Witam. W tym materiale zaprezentuję Państwu, jak tworzyć schody w programie AiHouse. W pierwszej kolejności, zaraz po stworzeniu naszego piętra, przechodzę do narzędzia Swobodne modelowanie. Także po lewej stronie ekranu wybieram plan piętra, swobodne modelowanie. Zaznaczam w wyskakującym menu pełną przestrzeń i klikam Potwierdź. Następnie, będąc już w swobodnym modelowaniu, przechodzę do płaszczyzny, która ma służyć za moje piętro. I w pierwszej kolejności muszę przygotować otwór służący za otwór na klatce schodowej. Także nakierowuję sobie kamerę i następnie przy pomocy linii pomocniczych wyrysowuję odpowiednie wymiary. Także wybieram linie pomocnicze. Następnie rysuję prostokąt, także wybieram z górnego menu rysuj prostokąt i rysuję tak, jak przygotowałam linie pomocnicze. Wychodzę prawym przyciskiem myszki z narzędzia, wybieram narysowany przeze mnie kształt i usuwam go. Następnie nakierowuję kamerę na moją ścianę, gdzie mają być umieszczone schody. Następnie w celu umieszczenia tutaj schodów mogę to zrobić na dwa sposoby. Mogę e, skorzystać ze schodów, które są dostępne w bibliotece. Także przechodzę do części i tutaj mam schody. To są schody pojedyncze, schody w kształcie litery L, U lub schody obrotowe. Także tutaj wszystko zależy od mojego projektu. I takie pojedyncze schody mogę nanieść na mój projekt. Oczywiście schody tutaj widzimy, że są za duże. W celu zmiany klikam na schody, muszę rozgrupować cały element i następnie usuwam wszelkie płaszczyzny, które są mi niepotrzebne w moich schodach. Następnie grupuję moje schody, także przy pomocy wciśniętego kontrola przeciągam mój element po skosie, tak aby zaznaczyły się wszystkie elementy. W tym momencie mam e, zaznaczone i klikam skrót klawiszowy kontrol G. Moje schody zostały już zgrupowane, teraz mogę je przenieść, także zaznaczam, wybieram z górnego menu przesuń i przesuwam je.
Natomiast takie schody mogę również zbudować samodzielnie, także w tym momencie usunę schody, które dodałam z biblioteki, zaznaczam je lewym przyciskiem myszki i klikam usuń. I w jaki sposób zbudować schody od początku? W pierwszej kolejności zaczynam od linii pomocniczych. Zaczynam od góry. Od góry stworzę stopień w wysokości trzysta milimetrów i klikam potwierdź. I podobnie na odległość trzysta milimetrów tworzę każdy kolejny stopień. Następnie tak samo tworzę poziome linie pomocnicze. Wychodzę przy pomocy prawego przycisku myszki i następnie pozostało mi wyrysowanie moich schodów. Także wybieram z górnego menu narzędzie rysuj, segment linii i następnie rysuję segment linii, począwszy od góry. Kończę rysować poprzez wciśnięcie prawego przycisku myszki. Następnie czas na wyciągnięcie przekroju moich schodów. Także wybieram z górnego menu rozciągnięcie, wybieram odpowiednią płaszczyznę i rozciągam ją tutaj aż do linii bocznych. Widzimy, że linie boczne automatycznie się zaznaczają. I w ten sposób mamy gotowy projekt schodów. Oczywiście ten projekt należy dopracować, także w tym momencie musiałabym wyjść i zamknąć moją płaszczyznę, której tutaj widzę, że nie do końca, niedokładnie się zamknęła, także przechodzę do narzędzia rysuj, prostokąt. Następnie zamykam tryb swobodnego modelowania. W górnym prawym rogu wybieram opcję zamknij. I w tym momencie widzę, że mam już gotowe schody. Oczywiście elementy, które wcześniej nie były uwzględnione w projekcie, który powinien posiadać piętro, takie jak drzwi czy kontakty, muszą zostać odpowiednio przeprojektowane, przesunięte na inne ściany. To wszystko, jeżeli chodzi o projektowanie schodów poprzez narzędzie swobodne modelowanie w programie AiHouse. Po więcej inspiracji zapraszam na naszą stronę oraz na portal klienta.